Takiego obłożenia pasażerów mógłby pozazdrościć nie jeden przewoźnik kolejowy działający na polskich torach. Zostawiamy za nami stację jeszcze w czasie remontu, ale to jest przejazd inauguracyjny rozpoczynający nowy sezon. Panie Bartoszu, ten inauguracyjny przejazd kolejki wąskotorowej w Rudach odbywa się, można powiedzieć, i przypadkowo, trochę i nieprzypadkowo już na wiosnę, bo już za nami jest pierwszy dzień wiosny.
Tak, no tak to zaplanowaliśmy, że inauguracyjny przejazd i otwarcie dziecięcego parku linowego Stacyjkowo Rudy odbywa się właśnie dzisiaj, 21 marca, w pierwszy dzień wiosny. Już od 3 lat mamy taką niepisaną tradycję, że tego dnia, niezależnie od pogody, żegnamy zimę, a witamy wiosnę. Jedziemy ją tradycyjnie topić, więc zawsze o godzinie 12 zaczyna się kurs. Topimy marzannę, a kończymy to zazwyczaj biesiadnym ogniskiem przy dziecięcym parku linowym.
Właśnie, jakie atrakcje przygotowaliście nie tylko na dzisiaj, ale przez cały okres trwania sezonu?
No, tak jak pan zauważył, na kolejce trwają intensywne prace remontowe. Planowane otwarcie na 15 maja. Gotowy będzie wtedy peron, gotowy będzie parking i budynek stacyjny. A jeśli chodzi o dziecięcy park linowy, no to oczywiście jak co roku Dzień Dziecka będzie najbardziej sprawą priorytetową dla nas. Atrakcje na bieżąco można śledzić oczywiście na naszej stronie internetowej, na naszym profilu facebookowym. Tam na bieżąco te atrakcje są wyszczególniane.
Maryla Rodowicz śpiewała, że wsiąść do pociągu byle jakiego, można powiedzieć, te rudzkie pociągi, kolejki wąskotorowe nie są byle jakie, one są cały czas odnawiane, ten cały tabor jest cały czas ulepszany.
Tak, ja myślę, że na temat taboru pewnie wypowie się dużo bardziej szczegółowo i treściwie naczelnik. Ja tylko ze swojej strony mogę dodać, że śledząc tutaj losy kolejki od dobrych paru lat, widzę, że z roku na rok sytuacja jest coraz, coraz lepsza, tabor jest coraz większy, no i oczywiście ruch turystyczny jest coraz większy. No, nie ma co ukrywać, że atrakcji na terenie kolejki jest sporo, poczynając od przejazdu kolejką, poprzez zabawę w dziecięcym parku linowym, jest gdzie zjeść, jest gdzie się napić. Tak jak panowie widzą, są też grupy historyczne, rekonstrukcyjne, także rodzina, która przyjeżdża w weekend, w sobotę, w niedzielę, może tu spokojnie spędzić cały dzień.
A proszę mi powiedzieć, ja zapytam to troszeczkę, bo tak, mówimy o tym, że kolejka wąskotorowa w Rudach się rozwija, się rozbudowuje. A jak wygląda to z linowym parkiem atrakcji dla dzieci? On też będzie poszerzał swoją ofertę dla tych najmłodszych?
No, znaczy ofertę mamy, myślę, coraz bardziej rozbudowaną i tak nam się wydaje, że nic dodać, nic ująć. To jest nasze zdanie oczywiście. Jest zabawa w parku linowym, jest możliwość uczestniczenia, nie wiem, zawsze w weekend w biesiadzie przy ognisku. Są atrakcje dla dzieci w postaci kącika zabaw dla dzieci. Są też terminy właśnie, o których wcześniej wspomniałem, jak Dzień Dziecka, gdzie dzieciaki mają specjalne atrakcje i specjalnych animatorów, którzy zajmują się nimi. Z takich dodatkowych atrakcji w tym roku to średniowieczne miasteczko, w którym będzie można sobie wypróbować swoich sił. Dzieciaki będą mogły wypróbować swoich sił przy strzelaniu z łuku, strzelaniu z kuszy. Oczywiście to wszystko dostosowane do wieku odbiorcy. Myślę, że tak jak wspomniałem wcześniej, atrakcje często, które my planujemy, są planowane tam powiedzmy z miesięcznym wyprzedzeniem i staramy się je zawsze wpisywać na nasz profil facebookowy, tak żeby turyści, którzy będą zainteresowani, mogli się o tym jak najszybciej dowiedzieć.
Czy stacja kolejki wąskotorowej w Rudach jest miejscem, w którym można spędzić cały dzień? Tutaj znajdzie się coś, żeby wypełnić te kilkanaście godzin, żeby tutaj poprzebywać, bo to nie tylko przejazdy kolejką wąskotorową, ale także piękne tereny.
Tak, myślę, że taki optymalny dzień <laughs> dla rodziny to przyjazd tutaj na rowerze, szlakami rowerowymi, które są w okolicy obszerne i opisane dobrze w przewodnikach. Po czym zaportowanie, że tak powiem, w stacyjkowie Rudy. Dzieciaki spędzają tam godzinę 3, 5, w zależności od chęci rodziców. Tam można spokojnie usiąść, napić się dobrej kawy. Po czym robiąc sobie przerwę od takiej rekreacji, wsiąść w pociąg i pojechać czy też w stronę Paproci, czy też w stronę Stanicy. Wracając oczywiście można w plenerze zaznać, nie wiem, przyjemności fotografowania terenu. Myślę, że grupy rekonstrukcyjne, które tutaj są, także zapewniają w jakimś stopniu atrakcje dla turystów, więc sądzę, że cały dzień można dobrze i przyjemnie spędzić tutaj.
Panie Bartoszu, czy dojechaliśmy już do miejsca, gdzie odbędzie się pożegnanie zimy?
Tak, to jest to miejsce. Tutaj zaraz wysiądziemy sobie na pobliską polanę. No i co? I za chwilę pożegnamy zimę.
Uwaga! Żegnamy zimę! Uwaga!
Pięknie, brawo!
Uwaga!